Cyfrowa gospodarka to rozwój. Rozwój to lepsze życie obywateli. Ministerstwo Cyfryzacji stara się horyzontalnie patrzeć na cyfrową rewolucję, która odbywa się na naszych oczach. Staramy się doprowadzić do tego, żeby było więcej pieniędzy na rozwój cyberbezpieczeństwa, kompetencje cyfrowe czy sprawy dotyczące sztucznej inteligencji. Inwestujemy w rozwój kompetencji cyfrowych. Chcemy, żeby szkolenia dotyczące tych wszystkich, którzy są wykluczeni cyfrowo albo którzy potrzebują wsparcia, mogły do nich dotrzeć. Realizujemy wielkie programy społeczne dotyczące edukacji cyfrowej. Wdrażamy działania, które mają zabezpieczyć każdą gminę, powiat i województwo od strony cyberbezpieczeństwa, ale też dostrzegamy, jakie technologie przełomowe już będą za chwilę. Łączność kwantowa, kryptografia postkwantowa czy modele sztucznej inteligencji, takie jak Plum, które modele, model językowy, który ma wspomagać administrację. To są wszystkie wyzwania, które realizujemy i dużo, dużo więcej. Zapraszam na stronę Ministerstwa Cyfryzacji. Tam o wszystkich nowościach, codziennym działaniu, ale też takiej pracy organicznej można się dowiedzieć.